Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku programu Liderzy Branży IT Reseller TV. A moimi gośćmi dzisiaj są Michał Ptak i Paweł Obrzud z firmy Samsung. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiem, że Samsung ma dla nas pewną niespodziankę, taką nową, błyszczącą niespodziankę, czyli wasz nowy showroom.
To prawda, no showroom piątego roku nie dotrwał. Zmieniliśmy go, bazując na doświadczeniach tych 5 lat, w tym 2 latach pandemii, kiedy on też funkcjonował. Nasi partnerzy, którzy przychodzą z klientami, lub też my, zapraszając ich do showroomu, musimy mieć co im opowiedzieć i nie może być to historia oparta o technologię tylko i wyłącznie. Musi być to historia, która pozwala im zrozumieć, jak ich problemy można rozwiązać technologią, jak ich sprzedaż można zwiększyć dzięki temu, że mają ekrany, czy w sklepie, czy w fabryce, czy w jakiejkolwiek innej branży, na przykład transportowej. To jest po pierwsze, a więc historia, która stoi za ekranem, a nie sam ekran, jako nawet najlepsze urządzenie na świecie. Po drugie, bardzo było ważne, żeby w czasie pandemii showroom funkcjonował jako studio nagrań, czy też broadcastingu, czy też zdalnej formy komunikacji, konferencji, bogatej konferencji, webinaru. To wszystko musiało się dać zrobić tam i udało się, choć wiele wniosków i nowy showroom je realizuje, żeby tą sekcję i tą użyteczność rozbudować. No i rzecz ostatnia, elastyczność. Cały nasz showroom został wywieziony na Channel Meeting, a także na Business Summit, żeby pokazać klientom, jak w praktyce te urządzenia wyglądają, jak działają, czyli taki showroom na emigracji, lubię często tak o nim wspominać.
Pamiętam, że rzeczywiście było wtedy tego dosyć dużo na miejscu, na waszym spotkaniu.
Przenieśliśmy praktycznie najpierw do miejsca, gdzie było przeprowadzony channel meeting. Następnie ten sprzęt praktycznie pojechał w całości do Warsaw Spire, do naszego showrooma R&D. Tam został zainstalowany. No i dzięki temu przez ostatnie 3 miesiące praktycznie mieliśmy szansę korzystać z 23 piętra w Warsaw Spire, gdzie biznes dalej się toczył, ponieważ nie można zatrzymać, że tak powiem, braku showroomu. Na czas właśnie tej renowacji korzystaliśmy tam jakby z dobrodziejstwa R&D, a w naszym showroomie, że tak powiem, trwały prace renowacyjne, które mam nadzieję, że się spodobają wszystkim.
Showroom pozostaje miejscem inspiracji. Tak musi być, to bardzo ważne. Inspirujemy partnerów naszą technologią, uczymy ich tam, pokazujemy nasz nowy line-up, a także pokazujemy, jak technologia się zmienia, tak aby to oni umieli ją później dalej sprzedawać i prezentować i implementować w swoich rozwiązaniach, jako całość rozwiązań dla klienta końcowego.
Ale także klient końcowy, a wręcz przede wszystkim przychodząc, szczególnie kiedy czytał tylko o tej technologii, czy też spotkał się w social mediach, to też ważne, ale niewystarczające, bo nigdy.
Nie zastąpi wrażeń na żywo.
I zarówno hands-on trainings dla partnerów, jak i przejście z klientem konkretnej branży i zamiana całego showroomu, bo to dziś umiemy już zrobić w sklep na przykład, albo właśnie w lotnisko, bo da się to zrobić, albo w restaurację. Jest to absolutnie możliwe, on się poczuje jak u siebie w domu i o to chodzi.
Czyli rozumiem, wraz z powstawaniem nowego showroomu, to trochę trwało, jak już wiem, ostatni czas był dla Was dosyć intensywny.
Oj, bardzo. To, że tak powiem, cały zespół był na pełnych obrotach. Naprawdę niesamowita robota, która została wykonana przez ten czas. W okresie, kiedy tak naprawdę cały czas mieliśmy obowiązki standardowe, więc
Mhm. No rynek się nie zatrzymał, wszystko szło dalej, działało normalnie, a jednocześnie mieliście jeden tymczasowy showroom, jeden w budowie, tak.
jeden w remoncie, więc czasami było, że tak powiem, dość napięty terminarz i sprzedaż troszeczkę nas krzyczała, ale jak zobaczyli, że tak powiem, jestem o tym przekonany.
Efekty się wybronią. To o to muszę zapytać. Co się zmienia? Bo wiem, że koncepcja jest dość mocno przebudowana, prawda? I nie jest to już ten sam showroom, tylko na przykład z nowym sprzętem, tylko przebudowaliście rzeczy kompletnie. Czego mamy się spodziewać w showroomie Samsunga w Warszawie?
Po pierwsze, jakby nie będzie to tylko miejsce, gdzie możemy mieć salkę spotkań i pokazać sprzęt, ale będzie tam również miejsce na to, żeby poprowadzić bardzo fajne szkolenie, a dzięki zastosowaniu również kilku ekranów jest również możliwość stworzenia miejsca, gdzie będzie można zrobić studio. Także czy webinary, czy online'owe spotkania, że tak powiem, do wyboru, do koloru, przetestowanie sprzętów, więc jak najbardziej przygotowani jesteśmy do tego i mam nadzieję, że to po prostu nam pozwoli na łatwiejsze korzystanie. No, bo nie ukrywam, jakby te ostatnie kilka miesięcy, kiedy żeśmy prowadzili jakby całą renowację, było to bardzo, ale to bardzo, że tak powiem, utrudnione, ponieważ żyliśmy na walizkach, żyliśmy pomiędzy dwoma showroomami. Czyli tak jak rozmawialiśmy przed chwileczką, nie było to tylko przygotowanie takie, że były to rzeczy związane z tym, że jesteśmy w jednym showroomie i zamykamy.
Mhm. Jasne.
Na moment, że tak powiem, przenieśliśmy się, skorzystaliśmy z naszego oddziału R&D.
Musieliście przenieść. Mhm.
Tam na 23 piętrze w Warsaw Spire był przygotowany Troszeczkę, że tak powiem,
Tymczasowy showroom.
no showroom tam jakby był bardziej mobilowy, ale jakby dorzuciliśmy troszeczkę ekranów, przywieźliśmy troszeczkę ekranów, tak żeby jakby biznes się cały czas kręcił, prawda?
No tak.
No bo nie możemy zamknąć miejsca naszych spotkań biznesowych, żeby pokazać klientom, gdzie również oni chcą zobaczyć, dotknąć, więc jakby tam spędzaliśmy dużo czasu. No i nie ukrywam, był to tak zwany challenge. <laughs>
No właśnie, jak się funkcjonuje w takim trochę rozdarciu między miejscem, gdzie jest tymczasowa wersja, kolejna jest w przygotowaniu? Czy to wpływało jakoś na waszą codzienną pracę?
No, wpływało bardzo, ponieważ cały zespół, że tak powiem, był rozdzielony pomiędzy pracami związanymi z showroomem, a wsparciem. Nie możemy po pierwsze od tak przestać wspierać jakby i konsultować projekty i przeskoczyć tylko na showroom, więc jakby troszeczkę robienie to pomiędzy, że tak powiem, naszymi obowiązkami, no spowodowało to dość duży, że tak powiem, duże obciążenie, więc naprawdę chapeau bas dla chłopaków z zespołu, ponieważ naprawdę kawał świetnej roboty, jak na razie wygląda to bardzo dobrze, więc bardzo dziękuję.
Jak na razie, dodajmy, jesteśmy chwilę tak naprawdę przed otwarciem tego showroomu, także zakładam, że forma jest już bardzo bliska finalnej, prawda?
Bardzo blisko jest finalnej, także naprawdę zaczyna to wyglądać niesamowicie. Dość dużo nowych sprzętów, które tam dojechały.
No właśnie, sprzęty, bo nowy showroom, no to też na pewno nowe urządzenia. Pod względem tego, co z rozwiązań Samsunga możemy zobaczyć na miejscu, co zmienia się od tej warstwy technicznej.
Po pierwsze, troszeczkę usprawniliśmy możliwość wymiany sprzętu, czyli jeśli będzie nowy line-up wchodził, będzie nam o wiele łatwiej przygotować, ponieważ miejsca, gdzie sprzęt jest zamontowany, mają możliwość wymiany tego sprzętu. Oczywiście jest kilka kluczowych urządzeń, których nie będziemy dotykać, ponieważ mają one swój czas i możliwość pracy, więc one zostają, no ale jest też dużo rzeczy, które, że tak powiem, będziemy chcieli, że tak powiem, na bieżąco z nowym line-upem, więc jak najbardziej będzie można zobaczyć. Myślę, że taką wisienką będzie na pewno nasz all-in-one z serii The Wall, a więc 146 cali robi wrażenie duże.
To jest duża wisienka na torcie, to prawda. Z tego, co się orientuję, bardziej LEDy teraz już, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. W dużym, ładnie, znaczy nie wiem, jak to nawet ładnie powiedzieć, zaledowaliśmy troszeczkę nasz showroom.
Okej, ładne określenie.
<laughs> Więc jakby faktycznie LEDy są przyszłością, oczywiście nie ujmując LCD-kom. Nie zapominajmy, że faktycznie oprócz LEDów będzie tam można zobaczyć nie tylko monitory profesjonalne pod względem, znaczy smart signage, ale również monitory nabiurkowe, czyli całe praktycznie portfolio biznesowe. Oczywiście korzystamy również, część showroomu dalej będzie dedykowana Consumer Electronics, która pozostała. Jest to bardzo mały wycinek, aczkolwiek jest dla nas bardzo ważny, ponieważ One Samsung jest to, że tak powiem, myśl przewodnia dla nas.
Jasne. No właśnie, skoro pojawia się tam też ta część konsumencka, to musi paść pytanie, dla kogo ten showroom ostatecznie powstaje w tej formie, w której teraz jest.
Myślę, że powstaje on jakby dla klientów biznesowych głównie i to jest, że tak powiem, główny cel, ale my jako Samsung to nie tylko urządzenia biznesowe, ale jakby całe portfolio jest bardzo ważne, żeby pokazać naszą siłę i naszą elektronikę, która jest na najwyższym poziomie, prawda? Więc jakby to jest, mi się wydaje, takie clue tego.
Mhm. No ale showroom docelowo i tak będzie spełniał swoją podstawową rolę, czyli nie tylko prezentacji technologii tak na żywo, ale też możliwości po stronie partnera, prawda? No bo wasi partnerzy, jeśli dobrze rozumiem, nadal będą mogli skorzystać z tego showroomu, żeby na przykład pokazać pewne rozwiązania swoim klientom.
I tu podchodzimy dwutorowo tak naprawdę, ponieważ jakby cały showroom będzie zarządzalny, w pełni zarządzalny, czyli wyświetlanie danych logo, czy wyświetlanie również kontentów, które z powodzeniem pomogą w pokazaniu klientowi naszych, że tak powiem, rozwiązań. Ale w tym samym czasie będziemy wspierać naszych partnerów poprzez miejsce, gdzie będzie dedykowane miejsce dla naszych partnerów i będzie tam właśnie strefa, gdzie będą się pokazywały nie tylko nasze urządzenia, ale również rozwiązania na bazie naszych urządzeń, czyli różnego typu rozwiązania naszych partnerów, których chcemy pokazać, że wspieramy ich od rozwiązań software'owych poprzez również hardware'owe, więc jakby tutaj te dwie rzeczy, że tak powiem, będą uwypuklone, pokazane I będziemy chcieli to pokazać.
Mhm. Odchodząc troszeczkę od tematu showroomu, dotknęliśmy tematu partnerów Samsunga. No i nie jest tak, że showroom, nie wiadomo jak świetny by był, jest jedyną korzyścią, którą partnerzy czerpią ze współpracy z Samsungiem. Macie swój program partnerski, wysoko oceniany. Co w tym programie partnerskim w przyszłym roku, czego powinniśmy się spodziewać, czego partnerzy Samsunga powinni się spodziewać?
Na pewno dużych pieniędzy, bo to dosyć ważne w prowadzeniu biznesu.
Owszem, <laughs> zdecydowanie duże pieniądze są dosyć ważne.
Co ważne, benefitów jest więcej. Showroom to jedno z nich, to jeden z tych benefitów. 5 lat pandemii, 5 lat showroomu i w tym 2 lata pandemii nauczyły nas, myślę, trzech rzeczy. Po pierwsze, że showroom musi być elastyczny, nie może być zabetonowany, tam musi się cały czas coś dziać. Oczywiście w miarę możliwości, bo nie robi się tak wielkiej przebudowy, jaką właśnie Paweł kończy, wspólnie kończymy, nie robi się tego w locie.
Czyli stąd ta elastyczność, o której Paweł wspominał, z możliwością tak adaptowania troszeczkę łatwiejszego nowych rzeczy, tak?
Przez te nowe rzeczy Paweł mówił o sprzęcie, ale nie tylko, bo także wszelkie nowe firmy czy też rozwiązania partnerskie, które bazują na naszym sprzęcie, muszą być łatwo zmienialne, mają prawo się, muszą być w stanie się pojawić w ogóle, muszą bez jakichś drastycznych ingerencji w infrastrukturę showroomu. Pandemia, 2 lata pandemii pokazały nam, że hybrydowość. Oczywiście showroom jest po to, żeby przyjść, zobaczyć, no bo seeing is believing, te ekrany świetnie wyglądają na żywo, lepiej niż w jakimkolwiek przekazie zdalnym, ale jednak webinary popularne podczas pandemii jako jedyna forma dotarcia do klienta, no muszą też robić wrażenie. Ten showroom podczas webinaru, po pierwsze musi być miejscem, z którego ten webinar da się poprowadzić i to już potrafimy, a nowy showroom to potrafi zdecydowanie. To zadbaliśmy z Pawłem, żeby to była wręcz immanentna cecha showroomu, żeby po prostu było tam studio nagrań, jak to Paweł wręcz często mówi. Po drugie, no musi być tak, żeby dało się to zrobić szybko, nie zamykając showroom na 3 dni, żeby się przygotować i potem na 3 dni, żeby znowu uruchomić showroom. To absolutnie tak nie będzie działać, to będzie się działo niemalże automatycznie. I kolejna rzecz to właśnie partnerzy oczywiście i dla nich benefity, tylko proszę pamiętajcie, że partnerzy często przychodzą z klientem końcowym, ze swoim klientem, żeby skorzystać z tego showroomu i to jest też benefit i bardzo tego chcemy, żeby przychodzili. W związku z tym klient mówi trochę innym językiem. Partnerzy są zafascynowani technologią, tak jak Paweł, i cieszę się, że mamy go w zespole i że mogę z nim współpracować na co dzień.
Dziękuję. Ale klient końcowy często mówi, to fajnie wygląda, ale teraz jak mi to pomoże w sprzedaży, w jaki sposób footfall wzrośnie dzięki temu, że mamy ekrany na witrynach. Tutaj badania z Rossmannem przeprowadziliśmy, które pokazały, z Ipsosem, które pokazały, że rzeczywiście ruch w sklepach się zwiększa, jeżeli jest ekran na witrynie i potem ekrany w ramach samego sklepu też pomagają w decyzjach zakupowych.
Czy stara zasada, że kupujemy oczami, działa?
Poszukujemy często informacji też i jeżeli tę informację znajdę na ekranie, to będzie mi łatwiej, czy też na pewno lepiej temu, który sprzedaje. Ta przestrzeń, czy na witrynie, czy już w sklepie, to jest po prostu przestrzeń reklamowa, ale mądra reklama pomaga w decyzji zakupowej. To nie musi być przecież namawianie do złego. W każdym razie showroom też jest tak właśnie zaprojektowany, żeby taką historię można było pokazać i opowiedzieć. Ten nowy showroom już zdecydowanie. Pytałeś o benefity dla partnerów. Tak, przyjście z klientem końcowym, ich klientem i pokazanie, jak to działa w poszczególnych branżach. Czy to jest retail, czy to jest broadcasting, mówiliśmy o studiu przed chwilą, czy to jest dworzec kolejowy, a może lotniczy, bo też jak najbardziej transportation jak najbardziej się też wpisuje, ale też zaplanowaliśmy z Pawłem chwilę na rozrywkę i w ramach biura, czy też przestrzeni biurowej, którą emuluje ten showroom, jest też miejsce do rozrywki, do grania. Często biura, no właśnie i znowu pandemia nas tego nauczyła i znowu mamy połączenie pracy z domu z pracą w biurze i przenoszenie w drugą stronę, czyli pewnych zwyczajów domowych do biura, czyli te chill-out roomy, miejsce do rozrywki, do gry. Także tak, będziemy mieli super monitor gamingowy i to nie jeden, ale w tym konkretnym kąciku jeden. Dziś taki, jutro może inny, bo mówiliśmy o tej elastyczności, gdzie można przyjść, gdzie można pograć, gdzie można się pobawić, choć jest to showroom tak B2B, ale w biurach pojawiają się też i miejsca rozrywki, miejsce na przewietrzenie głowy przy grach.
Przyznaję, że mnie szczególnie zainteresowała ta część dotycząca studia, więc no, <clears throat> kto wie, może jakiś odcinek zrealizujemy w innym otoczeniu niż nasze zwyczajowe otoczenie.
Zapraszamy.
Okej, trzymam za słowo, bo to będzie ciekawe, a zresztą i tak będziemy chcieli wasz showroom z kamerą odwiedzić, bo to jest jednak ciekawe miejsce. Ale tak, wspominasz o tych różnych zastosowaniach, jakby zaprezentowaniu różnych zastosowań, czyli mamy studio, mamy część gamingową, transportową, co jeszcze? Czy możemy zdradzić w ogóle już teraz?
Myślę, że możemy.
Myślę, że też właśnie sekcja hybrid. Tutaj z naszym partnerem biznesowym, którego na razie nie chcę wymieniać, że tak powiem, aczkolwiek praca jest dość Zawzięta, jakby to ładnie powiedzieć, przygotowane miejsca hybrydowe, więc każda z salek nawet konferencyjnych będzie wyposażona w najnowsze rozwiązania do wideokonferencji. Także jest to dość ważne.
A te rozwiązania hybrydowe to nie tylko biuro, ale także i edukacja. Zwróćcie proszę uwagę, że przy dzisiejszej nauce ta hybrydowość też się wkrada. Ja abstrahuję od skuteczności, a skuteczność tej nauki hybrydowej często wiąże się właśnie z narzędziami, które mamy do dyspozycji, na ile to profesjonalnie dana placówka edukacyjna potrafi zrobić. W związku z tym salka, ta wspominana przez Pawła w mniejszym i szerszym wydaniu, bo tam będzie duża elastyczność znowu w radzeniu sobie z rozmiarami tej salki i salek wręcz i ich funkcją, daje możliwość też jak najbardziej edukacji. No bo mówiliśmy przed chwilą o webinarze, ale czym różni się webinar od zdalnego nauczania, czy też przesyłu w ogóle, prawda, pracy z dużą grupą na odległość.
No tak, to jest przekazywanie wiedzy zdalnie, jedno i drugie.
Tak, więc mamy, w tym momencie pojawił Ci się wertykał, czy też branża edukacja jak najbardziej, więc już naliczyłeś, masz już kolejną. Myślę, że też nie będziemy stronić, jak Paweł myślisz, od finansów i bankowości.
No, na pewno to pozostaje. Jakby też sekcja, mi się wydaje, QSR-owa, gdzie będą wyświetlone ogromne monitory pokazujące, że tak powiem, menu boardy. Dodatkowo dzięki naszemu nowemu kioskowi będzie można zamówić sobie bardzo ładnie kawę. Oj kurczę, już zdradzam.
No dobrze, no to przyjdziemy, sprawdzimy.
No. Ze względu też na wygląd, też coś zdradzę, troszeczkę poszliśmy w lofty, więc będzie to wyglądać troszeczkę cieplej w pewien sposób.
Czyli stylistyka już taka mniej biało-zimna, bardziej cieplej.
Tak, będzie troszeczkę drewienka, także będzie drewno, będzie przyjemnie. Będą ładny beton, że tak powiem.
No ale też i nowa podłoga. Beton też jest, ale jest i nowa podłoga, która wprowadza więcej takiego pazura do tej przestrzeni.
Dokładnie. I gdzie trafimy właśnie też przy tym wyglądzie do strefy hotelowej. Więc jakby
Nawet, o proszę. Brzmi to, jakby było rzeczywiście tego bardzo dużo fajnych, pokazania fajnego, praktycznego zastosowania waszych technologii. Jeżeli ja już przyznaję, przebieram nogami, żeby ten wasz showroom zobaczyć. Chciałbym was zapytać o jeszcze jedną rzecz, troszeczkę wracając do tematu partnerów, bo wspominałeś o korzyściach, które partnerzy mają ze współpracy z Samsungiem. Jest jeszcze jedna, o którą też troszeczkę chcę zapytać, bo wiem, że też to robicie, czyli kiedy partner ma problem, nazwijmy to techniczny, z realizacją jakiegoś wdrożenia, w którym bierzecie udział, pomagacie, prawda?
jak najbardziej jakby wsparcie techniczne jest, że tak powiem, podzielone dość mocno pomiędzy ludzi. My jesteśmy jakby odpowiedzialni za ten tak zwany, sam dział nazywa się Tech Consulting, a bardziej nazywamy się architektami aniżeli wsparciem technicznym, ponieważ owszem, rozwiązujemy sprawy związane ze wsparciem technicznym, aczkolwiek typowe wsparcie techniczne jest, że tak powiem, prowadzone przez inną grupę.
Jasne.
Aczkolwiek my jesteśmy zazwyczaj tym pierwszym punktem dostępu. Tutaj korzystamy, że tak powiem, dzięki temu, że jesteśmy w tym momencie jakby połączeni w całej grupie. Może się zdarzyć tak, że na przykład będzie wsparcie w Polsce prowadzone przez osobę z Estonii. Tudzież w Grecji będzie prowadzone przez polskiego supportera, więc jakby mamy tutaj jakby nasi konsultanci są jakby rozproszeni praktycznie w całej wschodnio-centralnej Europie. Mówimy tutaj o wsparciu dla 18 krajów, więc jakby może nie w każdym jest osoba bezpośrednio, ale jakby, że tak powiem, ma region do obsługi. I to wsparcie dzięki temu, że jesteśmy w tym momencie jakby podzieleni w ten sposób, pozwala na jakby jak najszybsze wsparcie, jak i również podzielenie się doświadczeniami z różnych regionów.
Jak jesteśmy przy wątku międzynarodowym, tak, bo rzeczywiście to jest wiele krajów, cała Europa Środkowo-Wschodnia. Ten showroom jest największy i najciekawszy, więc również jak najbardziej zapraszamy partnerów z całego regionu wraz z klientami, żeby przyjechali, zobaczyli, czy też żeby po prostu pokazać, jak to naprawdę działa na większej skali niż tylko na tam dwóch ekranach, które są gdzieś rozstawione na chwilę, na jakichś targach. Targi też ważne, ale
Do targów za chwilę przejdziemy.
showroom lepszy. Super. Natomiast właśnie Paweł wspominał, że to wsparcie i program partnerski też rozprzestrzenia się w podobnej formule, choć z zachowaniem lokalnej specyfiki rynków. Partner program Samsung oparty na portalu Partner Hub będzie dostępny w kolejnych krajach Europy Środkowo-Wschodniej, początkowo w pierwszej kolejności Bałty, Czechy, Słowacja także i później coraz bardziej na południe. To jest proces etapowy, raczej etapowo niż na hura. Tak więc tak jak Paweł dysponuje tam ekspertami i ci eksperci działają w formule międzynarodowej jak najbardziej, tak również dział marketingu, a także opieka nad programem partnerskim, prowadzenie go też będzie sięgał od 1 stycznia do kolejnych krajów.
No i też połączenie się, prawda, w Partner Hubie <clears throat> będzie możliwość połączenia się z Samsung Business Academy, czyli miejscem, gdzie można zapisać się na szkolenia, być przy tym. Oczywiście my jako dział techniczny też nie będziemy rezygnować z tych szkoleń, my też prowadzimy te szkolenia, aczkolwiek też oddajemy dość dużą część rzeczy dla naszych kolegów, czy z R&D, czy z europejskiej, że tak powiem, dywizji, która zajmuje się takimi szkoleniami. Aczkolwiek my jesteśmy zawsze też pomocni i chętni do tego, praktycznie non-stop szkolenia, wsparcie, projekty i showroom.
Okej, padło to już dzisiaj słowo, padło słowo targi. Jesteśmy na miesiąc, no, niecałe 2 miesiące przed ISE. I oczywiście wy na ISE będziecie. Prawda?
Będziemy. Wczoraj nawet dostaliśmy już, że tak powiem, jak będzie wyglądać stoisko i co pokażemy.
Mhm. No właśnie, co pokażecie na ISE?
No, zapowiada się to dobrze.
Coś więcej, <laughs> jeżeli możesz.
Aczkolwiek myślę, że jakby Samsung jak zawsze pokaże urządzenia, które są gotowe do sprzedaży, czyli są to gotowe urządzenia, które jakby w 100% będzie można zobaczyć, a następnie w przeciągu kilku miesięcy zakupić. Więc jakby nie są to urządzenia, że tak powiem, które mogą być jakimiś, że tak powiem, fantasy, tylko urządzenia faktycznie, nad którymi pracujemy
Czyli nie żadne prototypy, sprzęt, który można po ISE, wasz partner zobaczy na ISE lub w showroomie, wraca do siebie.
i powoli,
Paweł to w ogóle powiedział, że zabieramy ten cały sprzęt do showroomu.
ale nie chcą mi dać wszystkiego. Mówią, że trzeba się podzielić. A ja mówię,
No, domyślam się, że stoisko na ISE może być na tyle duże, że byłby problem zapewne, żeby zmieścić to w warszawskim showroomie.
Nie ma problemu.
Nie ma problemu. Okej, <laughs> dobrze.
No właściwie ta elastyczność, którą Paweł wymyślił, technologiczna showroomu umożliwia elastyczne wymienianie sprzętu bez konieczności burzenia ścian, mówiąc wprost, więc akurat każdy sprzęt przyjmiemy.
znaczy powiem, znaczy to trochę śmieszne jest, prawda, bo otwieramy nowy showroom i zobaczyłem też nowe urządzenia, które będą pokazane. I sobie już myślałem wczoraj, okej, to będzie można tak zamienić, o tak, gdzie, co i jak.
A, jak zaadoptować to, co pokażecie w Barcelonie?
I tak sobie myślę, tylko chwila, poczekaj, bo właśnie oddaję, więc zobaczymy, jak to będzie, ale
Ale to pokazuje, jak szybko woda płynie, nie? Jak szybko życie płynie, że line-up się zmienia i showroom się zmienia z nim, to nie muzeum, prawda?
No nie, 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 to jakby zmienia się błyskawicznie rzeczywiście.
znaczy zmienia się, ale na przykład jeśli chodzi o faktor monitorów, po ponad 4 latach dopiero będziemy zmieniać wygląd. I uważam, że jakby dla naszych partnerów było to świetne, ponieważ owszem, zmieniało się wewnątrz pewne rzeczy, ale rozmiary, wymiary się nie zmieniało i pozwalało to na, że tak powiem, łatwiejsze projektowanie. Nowa seria, która będzie teraz wchodzić, będzie nie dość, że będzie cieniusieńka, będzie wspaniale wyglądać, zupełnie inny design i myślę, że ten design również pozwoli nam na kolejne lata.
Ale zupełnie inny design.
Nowy tak zwany B2B design, jak nazywamy, Będzie na kolejne lata, że tak powiem, przewodni, jest, że tak powiem, jeszcze usprawniony. No, bez usprawnień byłoby bez sensu, prawda, przechodzić do czegoś. No i jestem bardzo, że tak powiem, pozytywnie nastawiony do tego.
Czyli widzisz, masz kolejny benefit. Masz showroom, który możesz odwiedzić, kiedy jesteś partnerem wraz ze swoim klientem końcowym. Możesz SBA pozyskać wiedzę, edukację, będąc partnerem za pomocą platformy, ale także benefit numer 3 wprost od zespołu, bo będą webinary i będą szkolenia, będą hands-on training fizycznie w showroomie przez zespół Pawła prowadzony, więc nauczysz się na pewno. No i niewymienione, ale jak najbardziej incentive, zobaczymy jeszcze w jakiej postaci, na rok 23. W 22 wzięliśmy partnerów do Słowenii. Na pewno coś super będzie również w przyszłym roku.
No tak, czyli rzeczywiście jest tego dosyć dużo, jeżeli chodzi o korzyści, które partner jest w stanie wyciągnąć ze współpracy z Samsungiem. Dobrze, więc podsumowując, widzimy się u Was w showroomie za jakiś czas, gdzie robimy jakiś kolejny materiał, jak rozumiem. No i oczywiście widzimy się też na ISE.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Dziękuję.